Witam serdecznie organizatora Marszu Powstańców Śląskich. Właśnie marsz się zakończył. I jak ciężko było zorganizować taki marsz i co się na nim wydarzyło?
No cóż, organizacyjnie oczywiście pochłania to sporo czasu, dlatego że musimy jeszcze wszystkie zgody, wszystko załatwić z urzędem wcześniej, skontaktować się z policją, tak? Pochłania to sporo czasu, musimy załatwić autobus, znaczy, przepraszam, busa, tak? Musimy odpowiednie hasła przygotować, odpowiednią merytorykę, za czym idziemy, co dzisiaj postulowaliśmy, tak? Musieliśmy to wszystko przygotować. Takie przygotowanie takiego marszu trwa około miesiąc, zazwyczaj takie wydarzenie zgłaszamy miesiąc przed do urzędu. Myślę, że dzisiejsze wydarzenie obyło się bez jakichś większych incydentów, aczkolwiek no, pojawiły się na trasie osoby, które są nam nieprzychylne.
Przepraszam, a jak myślisz, dlaczego oni nie idą z nami? Są przeciwni Powstaniu Śląskim?
Ja myślę, że tak, no bo przecież idziemy w Marszu Powstańców Śląskich, tak, w stuleciu pierwszego Powstania Śląskiego. Z takim hasłem szliśmy dzisiaj w dzisiejszym dniu, jako środowisko narodowe. Ale dlaczego my to organizowaliśmy jako środowisko narodowe? Dlatego, że Wojciech Korfanty był narodowcem i był nacjonalistą. Wojciech Korfanty współdziałał z Romanem Dmowskim, był redaktorem naczelnym czasopisma Górnoślązak. Działał w środowisku endeckim. Dlatego jako spadkobiercy ideowi Wojciecha Korfantego uważamy, że trzeba tą ideę kontynuować, trzeba po prostu krzewić ten patriotyzm wśród najmniejszego pokolenia Polaków. Bo my jesteśmy młodym pokoleniem, które nie pamięta czasów PRL-u, tak? I mamy po prostu teraz wojnę idei, wojnę idei, bo tak to można nazwać po prostu. Jak sama widziałaś, pojawiły się to środowiska, które po prostu były przeciwko czemu? Marszu Powstańców Śląskich, przeciwko polskości, najzwyklej polskości po prostu.
Czy oni nie wiedzą, że gdyby nie Powstania Śląskie, to Śląsk nie byłby polski?
Widocznie nie wiedzą, no bardzo mi przykro, że nie znają na tyle historii, żeby coś takiego sobie po prostu wyjaśnić. No, musimy chyba to z nimi wyjaśnić, bo po prostu inaczej się nie da, no.
Czy ich zaślepia tak nienawiść, że po prostu nawet nie potrafią sięgnąć do historii?
No jak sama spojrzysz, nie? Transparenty, które mieli na sztandarach, to przeciwko faszyzmowi, tam coś, tu są granice przyzwoitości od czego? Od powstańców śląskich. No, ja cię proszę, no przecież to jest naprawdę dosyć śmieszne. No. Naprawdę, no idziemy tutaj z ważną ideą. Tak jak kolega Jurek Janoska na samym początku marszu powiedział, my dzisiaj nie szliśmy przeciwko czemuś, przeciwko komuś, tylko po prostu, żeby coś upamiętniać, żeby coś upamiętniać. Ja to wspominałem już wcześniej. Te środowiska wcześniej pod pomnikiem Powstańców Śląskich mieli swoją pikietę przeciwko faszyzmowi. My Mieliśmy tam, już się rozbijaliśmy wcześniej, bo tam wiadomo, trzeba wcześniej przyjechać, żeby to wszystko ogarnąć. No i co? Nikt z nas nie podszedł do nich, nie przeszkadzał im, nie wykrzykiwał, że są komunistami i tak dalej. Po prostu szanowaliśmy ich prawo do zgromadzeń. Oni tego prawa nie potrafią po prostu, nie wiem, zrozumieć. Mają na sztandarach hasła takie jak konstytucja, demokracja, wolność zgromadzeń. Ale jaka wolność zgromadzeń? Dla kogo ta wolność zgromadzeń? Dla nich tylko? To są metody totalitarne. My się na te metody totalitarne nie zgadzamy. Poza tym te osoby, które szły w tych manifestacjach, miały czerwone flagi. No nie oszukujmy się, no to są komuniści, to są działacze PRL. No i po prostu nie pasuje to, co się w dzisiejszych czasach dzieje, co się dzieje z Polską, że idzie nowe pokolenie młodych Polaków, którzy po prostu chcą pamiętać bohaterów polskich, żeby uczyć przede wszystkim te młode pokolenie tej polskości, tak?
Czy to są może potomkowie tych, którzy torturowali i więzili Ślązaków po wojnie?
Może też tak być, może też tak być. Mogą iść po prostu pod przykrywką oczywiście haseł przeciwko faszyzmowi i tak dalej i to jest po prostu ich temat zastępczy. Ale może też tak być. Mam nadzieję, że tak nie jest i strach mi obleciał, jak to zaproponowałaś, ale naprawdę, no.
Dziękuję. Rozmawiałam z Łukaszem Koladą, szefem tutaj młodzieży, struktur Młodzieży Wszechpolskiej na Śląsku i
Dziękuję. W Katowicach. W Katowicach.
w Katowicach i będziemy się widzieć za rok.
Tak, oczywiście za rok zapraszamy szanownych Państwa, wszystkich Ślązaków, Polaków z całej Polski, bo pamiętajmy, że powstania śląskie się przyczyniły przede wszystkim też do przyłączenia Polski do Śląska do Polski, tak? No dlatego pochodzimy, bez powstań nie byłoby polskiego Śląska, a to oczywiście oddziałuje na całą korzyść całej Polski, dlatego apelujemy do Pomorzan, do ludzi z każdego kraju, żeby przyjeżdżali w przyszłym roku do nas.
Bez powstań nie byłoby polskiego Śląska.
Mam nadzieję, że tego samego dnia już nie będzie kolejnej też manifestacji, bo dzisiaj miała niestety też, niestety, stety, ale oczywiście terminy się zbiegły z manifestacją Stop 447, no, aczkolwiek no, mamy nadzieję, że po prostu już się terminy nie zbiegną w przyszłości.
A nawet zapraszamy tych komunistów, niech się douczą i może z nami też będą <laughs> maszerować.
Tak. Zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, czołem.